Dzień dobry. Znajdujemy się przed dwustupięćdziesięciometrowym domem w powiecie prudnickim. dwanaście lat temu założyliśmy tutaj gruntową pompę ciepła i za chwilę porozmawiamy z inwestorami o tym, jak użytkuje się to urządzenie. Pani Mariolu, jak długo pompa ciepła funkcjonuje tutaj w tym domu?
dwanaście sezonów.
dwanaście sezonów, czyli dwanaście lat.
Tak.
I czy nauczyła się Pani przez ten czas korzystać, obsługiwać tą pompę?
No nie było takiej potrzeby, pompa jest bezobsługowa, <laughs> wystarczy ją włączyć i, i to jest cała praca. Mąż zwykle na końcu, na końcu każdego sezonu gdzieś tam ją wyłączał, w tym roku zapomniał jej wyłączyć i jesienią, jak temperatura spadła, pompa sama się załączyła.
Jak rysują się koszty energii na przestrzeni tych dwunastu lat?
Na początku to było gdzieś koło trzy i pół do czterech tysięcy. Domontowaliśmy później jeszcze y, klimatyzację, wiadomo, że to też podraża. W, w domu nie mamy gazu, wszystko, wszystkie urządzenia są na prąd, do tego dochodzi płyta indukcyjna, pralka, suszarka czy laptopy.
Czyli na dzisiaj roczny koszt prądu?
Na dzisiaj koszt łączny prądu to jest około dziesięć tysięcy rocznie.
Czyli latem mamy klimatyzację, płytę indukcyjną, wszystkie urządzenia na prąd.
Tak, rekuperacja, która chodzi cały rok.
I tak um, dzieląc to na miesiące, to jest tysiąc złotych właściwie kosztu utrzymania.
Tak, to też jest ciepła woda, tak, z której korzystają, w ogóle z domu korzystają cztery osoby.
A czy miała Pani jakieś obawy przed zainstalowaniem pompy? Bo to było dwanaście lat temu, kiedy te pompy nie były jeszcze tak popularne.
Tak, ale to, to mi na tym najbardziej zależało. To ja znalazłam pana Rafała w internecie.
Podsumowując, ostatecznie pompa ciepła, tak czy nie?
<laughs> Trzy razy tak.
Dziękuję bardzo.